Cześć, w dzisiejszym odcinku mam dla Was Nissana Qashqai z roku dwa tysiące piętnastego, do którego wykonaliśmy montaż instalacji L P G. I jak zawsze zapraszam do oglądania. Zależy nam, aby film dotarł do jak największej ilości odbiorców, zatem zasubskrybujcie nasz kanał oraz zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podoba. Przypominam również, że filmy mają charakter poglądowy i nie podajemy w nich ceny instalacji L P G. Aby taką cenę uzyskać, należy wypełnić formularz na naszej stronie internetowej w w w kropka gazautomix kropka p l. Na instalację L P G oraz jej podzespoły oferujemy pięcioletnią gwarancję z limitem stu tysięcy kilometrów, a żeby utrzymać gwarancję, należy serwisować samochód raz w roku bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów. Gwarantujemy również, że nie dojdzie do wypalenia zaworów oraz gniazd zaworowych. W naszej firmie każdy bierze odpowiedzialność za wykonywaną pracę. Mamy ekipy, które zajmują się między innymi montażem elektryki w środku, pod maską samochodu, montażem zbiorników, reduktorów oraz innych podzespołów instalacji L P G. Po każdej wykonanej pracy składany jest podpis, dzięki temu mamy pewność, że finalnie instalacja będzie zamontowana w pełni profesjonalnie. Pod maską znajdziemy silnik z oznaczeniem D I G T o pojemności jeden przecinek dwa litra oraz mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Jest to silnik z turbodoładowaniem oraz bezpośrednim wtryskiem benzyny. Wcześniej wspomniana jednostka napędowa to dzieło konstruktorów Nissana oraz Renault. Nowoczesny motor pomimo niedużej pojemności zaskakuje dobrą dynamiką i równomiernym sposobem rozwijania mocy. Co ważne, jest cichy i oszczędny. Zbiornik toroidalny ma całkowitą pojemność sześćdziesięciu siedmiu litrów, przy czym możemy zatankować pięćdziesiąt cztery litry gazu, co przekłada się na duży zasięg na pełnym zbiorniku. Dzięki dużej przestrzeni pod klapką wlewu benzyny zamontowaliśmy wlew gazu bez konieczności użycia adaptera. Prezentowanym samochodem wykonaliśmy dwa litrażowania. Pierwsze litrażowanie odbyło się przy jeździe lokalnej. Spalanie gazu wyniosło niecałe osiem i pół litra plus litr benzyny. Natomiast przy jeździe autostradowej samochód pobierał jedenaście i pół litra gazu plus pół litra benzyny. Mowa oczywiście o spalaniu na sto kilometrów. A teraz trochę ciekawostek na temat Nissana Qashqai'a. Jest to crossover produkowany od dwa tysiące szóstego roku przez japoński koncern Nissan, natomiast od dwa tysiące trzynastego roku produkowana jest druga generacja. Warto wspomnieć, że pierwsza generacja Nissana Qashqai sprzedała się w ponad dwóch milionach egzemplarzy. Mimo że Nissan Qashqai należy do japońskiego koncernu, to został zaprojektowany i wyprodukowany w Europie. Pojazd został zbudowany na bazie płyty podłogowej C F M we współpracy z francuskim koncernem Renault. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku trzydzieści pięć procent akcji Nissana kupiła francuska firma Renault. Za to po trzech latach, czyli w dwa tysiące drugim roku, Nissan kupił piętnaście procent akcji Renault. Obecnie firma Renault posiada czterdzieści trzy procent akcji Nissana.
W stosunku do pierwszej generacji auto jest dłuższe, szersze, niższe oraz lżejsze. Warto również wspomnieć o elektrycznym hamulcu awaryjnym, którego nie należy mylić z elektrycznym hamulcem postojowym. Ma on za zadanie ostrzegać kierowcy o możliwej kolizji, a w razie braku reakcji kierowcy awaryjnie zahamować samochód. Bagażnik o pojemności czterysta jeden litrów nie zachwyca pojemnością, natomiast dzielona kanapa pozwala znacznie zwiększyć jego funkcjonalność. Na koniec wyświetli się Wam tablica podsumowująca, ile możecie realnie zaoszczędzić, montując w naszej firmie instalację L P G. A w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, cześć!